Lecimy z kolejnymi super cenami. Tutaj mam piękne zestawy za jedyne czterdzieści dziewięć złotych teraz. Spódnico, spodeneczki, bo pod spodem mamy spodenki, także rewelacja. I do tego przepiękna bluza. Zestaw tak naprawdę całoroczny. I tutaj tak, mamy kolorek pudrowy róż. Ja tutaj wrzuciłam taki piękny t-shirt, też podam na niego kodzik, bo moim zdaniem wygląda bosko razem. I tak, z kompleciku mam rozmiarek dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery lub sto pięćdziesiąt dwa łamane na sto pięćdziesiąt osiem. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy Selmo dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt i rozmiar, i t-shircik z pięknością taką tutaj z dziewczynką w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery na sto czterdzieści, sto czterdzieści sześć na sto pięćdziesiąt dwa oraz X S K, S K, M K, L K, X L K, X X L K dwadzieścia dziewięć złotych, wymiarki u góry w opisie filmiku. Aby zamówić ten t-shircik, wpisujemy w komentarzu Selmo trzy tysiące sześćset dwadzieścia siedem i rozmiar. Przepiękny kolor fioletowy w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście oraz sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy Selmo dwa tysiące czterysta czterdzieści dziewięć i rozmiar. Kolorek Baby Blue w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście oraz sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Na ten zestaw Selmo dwa tysiące czterysta czterdzieści siedem i rozmiar. I jeszcze zestawik w kolorze czarnym. Tutaj wrzuciłam taki t-shirt, pięknie to wygląda. I ten czarny komplecik występuje w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście oraz sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć. Aby zamówić ten zestaw, wpisujemy w komentarzu Selmo dwa tysiące czterysta czterdzieści sześć i rozmiar. I już pokazuję dokładnie t-shircik. I przepiękny t-shircik w rozmiarkach dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery na sto czterdzieści, sto czterdzieści sześć na sto pięćdziesiąt dwa oraz X S K, S K, M K, L K, X L K, X X L K. dwadzieścia dziewięć złotych, sto procent bawełenka. Aby zamówić ten t-shirt, wpisujemy Selmo cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć i dopisujemy rozmiar. Lecimy z kolejnymi super cenami. Bluzeczka od Happy House'a, proszę zobaczyć, jak pięknie zdobiona. Tutaj idealna pod bluzy, czy do szkoły, bo w szkołach jest ciepło. I tutaj mamy cena dziesięć złotych teraz. Rozmiarek sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć i sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Aby zamówić tą piękność, wpisujemy Selmo dwa tysiące siedemdziesiąt sześć i rozmiar. I tutaj też promocja tylko dziesięć złotych, piękna, z takimi tłoczonymi motylkami. Również produkcja Happy House'a, rozmiar sto sześćdziesiąt cztery tylko. Aby zamówić tą bluzeczkę, wpisujemy Selmo dwa tysiące siedemdziesiąt dwa i dopisujemy rozmiar. Szerokie spodnie za jedyne dziewiętnaście złotych kosztowały trzydzieści dziewięć. I tak, e, ze wszystkich kolorków mam tylko rozmiar dziewięć osiem na sto cztery i sto dziesięć na sto szesnaście, natomiast z karmelu mam jeszcze dodatkowo sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem. Spodnie na gumie z pięknym marszczeniem na kolanach. Rewelacja, polecam. I tak, karmelik, tutaj wpisujemy Selmo dwa tysiące sześćset trzydzieści siedem i rozmiarek na fiolet Selmo dwa tysiące sześćset trzydzieści sześć i rozmiar na kolor biały Selmo dwa tysiące sześćset czterdzieści i rozmiar na kolor jasny róż Selmo dwa tysiące sześćset trzydzieści dziewięć i rozmiar na beż Selmo dwa tysiące sześćset czterdzieści jeden I rozmiar, i na kolor czarny Selmo dwa tysiące sześćset trzydzieści osiem i rozmiarek. Rewelacyjne babamy kosztowały siedemdziesiąt dziewięć złotych, jakość premium. Teraz lecą za tylko czterdzieści dziewięć złotych. Mamy długie, szerokie, piękne spodnie i do tego t-shirt. Rewelacyjny zestaw w trzech kolorkach, pięknych zresztą. E, jaśniutki róż, taka landryneczka, fuksja i oczywiście kolor czarny. E, I tak, z kolorku czarnego mam rozmiarek tylko sto dziesięć łamane na sto szesnaście, wypadają na drugi rozmiar. Aby zamówić ten komplecik, wpisujemy Selmo dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt cztery i dopisujemy rozmiar. Kolejna to jest fuksja, moja ukochana, piękna, naprawdę piękna, z fuksji. sto dziesięć na sto szesnaście oraz sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć. Selmo dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt trzy. I rozmiar, i ten landrynkowy kolor cudowny w rozmiarze sto dziesięć na sto szesnaście oraz sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Selmo dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden i dopisujemy rozmiar. Przepiękna bawełniana bluzeczka z pushinem, cena dziesięć złotych, rozmiar tylko dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery. Aby ją zamówić, wpisujemy Selmo dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt sześć i rozmiar. Kolejna ekstra propozycja z szerokimi spodniami, były za sześćdziesiąt dziewięć złotych, teraz lecą za trzydzieści dziewięć złotych. Mamy bluzeczkę i mamy dresowe piękne spodnie. Kolorek czarny, tutaj rozmiarki jakie mam to tylko dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery i sto dziesięć na sto szesnaście. Aby zamówić ten zestaw za tylko trzydzieści dziewięć złotych, wpisujemy w komentarzu Selmo dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt jeden. I rozmiar, następny kolorek to jest przepiękny kolor baby blue. Proszę tylko spojrzeć, rozmiarek tylko dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery. Selmo dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt. I dopisujemy rozmiar, kolorek fioletowy w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery i sto dziesięć na sto szesnaście. Na ten kolor wpisujemy Selmo dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dziewięć i rozmiar. I mamy jeszcze fuksję w rozmiarze tylko dziewięć osiem na sto cztery, Selmo dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem i oczywiście rozmiar. T-shirt premium Dola Elwin, cudowna bawełna, piękna jest. dziesięć złotych teraz. Rozmiarek sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery oraz rozmiar sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Aby zamówić ten t-shircik, wpisujemy Selmo dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt jeden i rozmiar. Spodnie dresowe od Dola Elwin, także gatunek ekstra, piętnaście złotych teraz. Ale tak, z karmelu mam tylko rozmiar sto dziesięć na sto szesnaście i sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Z pozostałych kolorków mam rozmiar tylko sto dziesięć na sto szesnaście. I tak, aby zamówić karmel, piękne są, naprawdę piękne i świetna jakość. Wpisujemy Selmo dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt dwa i rozmiar. Na fiolecik Selmo dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt jeden i rozmiar. Na szary Selmo dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt pięć i rozmiar. Spokojnie na sto szesnaście brać.
Na ten kolorek taki morski Selmo dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt cztery i rozmiar. I na kolor chabrowy Selmo dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt trzy i rozmiar tylko piętnaście złotych i tylko rozmiar sto dziesięć łamane na sto szesnaście. Przepiękne bombereczki jeansowe od Bambama za jedyne dwadzieścia dziewięć złotych. Z fuksji mam rozmiarek tylko dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery. Aby zamówić tą bomberkę, wpisujemy Selmo dwa tysiące dziewięćset czterdzieści jeden i rozmiar. Świetnie sprawdzą się na teraz. Tutaj załóżmy i bluzę, i bluzeczkę pod spód. Naprawdę są ekstra, no i są na zamek, więc turbo wygodne. I kolor jasny róż w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery i sto cztery na sto dziesięć, Selmo dwa tysiące dziewięćset czterdzieści trzy i dopisujemy rozmiar. I tutaj jeszcze jedna promocja, cena tylko dziesięć złotych, szerokie, piękne spodnie i na sportowo, i na elegancko je ubierzemy. I tak, z Fango mam rozmiary dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć i sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Za tylko dyszkę. Aby je zamówić, wpisujemy Selmo dwa tysiące dziewięćset czternaście i rozmiar, i piękny kolor, taki śmietanowy, taki elegancki, piękny. W rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery i sto dziesięć na sto szesnaście. Tutaj wpisujemy Selmo dwa tysiące dziewięćset szesnaście i dopisujemy oczywiście rozmiar.